To jest drugi mecz mój z tym zespołem. To ma też spore znaczenie, ponieważ do tej pory ci chłopcy się uczyli grać w siatkówkę amatorsko i ja jako zawodowy trener próbuję ich przestawić i to jest trudne, bo szereg błędów robią takich, które im przeszkadzają w grze. Stare wchodzi ciągle na boisko, nowe jeszcze nie jest tak w pełni mocne. No i to jest trudno, no grają troszkę przeciwko drużynie, to wiadomo, i przeciwko sobie częściowo i dlatego początek meczu był taki no, bardzo słaby. Powiedziałem im, że wstydziliby się, gdyby to było u nas, bo naprawdę zakopać się pod ziemię. Wiem, że to mieli takie rozliczenia z zeszłego roku, ponieważ oni tu przegrali 16-14, dwa mecze chyba, dwa mecze przegrali po 3-2. Dla mnie to nie ma znaczenia, bo to jest historia. Ja myślę, że ważniejsze jest, żeby grali na boisku i walczyli. Ja im ciągle powtarzam jedną rzecz. Macie nie sędziować, macie walczyć. Ostatni mój epizod, jak jeszcze byłem w wojsku, to odległe czasy. To kończyłem granie właściwie w WKS-ie Wawel, będąc zawodnikiem i żołnierzem. Bo po studiach były to takie obowiązkowe roczne wojsko i przenieśli mnie do WKS Wawel Kraków. Tak to wygląda. Ale tej sali jeszcze nie było. <laughs> To była jeszcze graliśmy na Wawelu, na starej sali na Zwierzynieckiej. Dużo mógłbym takich ciekawostek opowiedzieć, a między innymi taką, że jak przyszli do mnie chłopcy, oni są znakomici, oni są tak zaangażowani, oni sobie płacą za salę, oni płacą za dojeżdżanie, oni dojeżdżają na trening, tam i z powrotem 100 km ma, chłopak, to kosztuje. Cel jaki mam, to stworzyć szkolenie, wyprowadzić na szerokie drogi i niech wreszcie zacznie coś się dziać na tym Podhalu, żeby, mówię tak, moim marzeniem by było w dobrym tonie bywać na meczach siatkówki w Nowym Targu, a nie w Czarnym Dunajcu i żeby przychodziła cała hala ludzi, bo to jest sedno. Poziom rozgrywek jest, jak będziecie walczyć, gdzie normalnie kibic przyjdzie i mówi, och, ale był mecz, to będą przychodzić. To jest inne granie.
Stąd ja się tu znalazłem, powiedziałem tak, że ja nie poprzestanę. Cel mam nakreślony prosto. Nic nie chcą wierzyć, ja mówię, że tak będzie, że w tym roku się mamy utrzymać, w przyszłym roku mamy być w czwórce, a za 2 lata mamy wejść piętro wyżej.